Już w pierwszych dniach wojny do Kędzierzyna-Koźla docierali uchodźcy z Ukrainy. Dzięki ofiarności naszych mieszkańców mogli oni znaleźć u nas swoją bezpieczną przystań. Ludzie ci jednak poza dachem nad głową i ciepłym posiłkiem potrzebowali jeszcze jednej bardzo ważnej w dzisiejszych czasach rzeczy. Rzetelnej i sprawdzonej informacji. Chcieli wiedzieć, gdzie znajdą punkty zbiórek darów, do kogo zwrócić się po pomoc, jak zorganizować przedszkole dla swoich dzieci oraz gdzie złożyć wniosek o nadanie numeru PESEL. Taką bazą danych stała się strona internetowa miasta oraz oficjalny profil na Facebooku. Ponadto opracowaliśmy specjalne ulotki zarówno w języku polskim, jak i ukraińskim, które trafiły do różnych instytucji, rad osiedli czy szkół. Opublikowaliśmy je również w lokalnych gazetach. Zachęcamy cały czas do śledzenia profilu Kędzierzyn-Koźle Miasto Możliwości na Facebooku oraz do odwiedzania witryny w w w kropka kędzierzynkozle kropka p l. Tam publikujemy zawsze rzetelne i sprawdzone informacje.